W dzisiejszym odcinku będziemy oglądać taką starą dosyć postać. Znaczy, starą chodzi mi o to, że kiedyś oni, kiedyś bardziej było oni głośno niż jest teraz. Mianowicie, jest to Hagiwagi w prawdziwym życiu. I będzie on jakby śledzony przez drona Szczerze powiedziawszy, to no wszystko jakby jest nagrywane w takim prawdziwym świecie. Chodzi mi, że na zewnątrz gościu, tylko że jest gościu, który siedzi sobie w aucie z dronem, kamerą i to będzie wszystko jakby nagrywał, więc jestem ciekawy jak to będzie wyglądało, oglądajcie film do końca, zostawcie łapeczkę do góry, nie wiem jakieś wyzwanie możemy wbić 2000 łapek, kto mnie teraz widzi, słyszy Zostawcie łapeczkę, zasubskrybujcie też kanał, ten czerwony przycisk naciśnijcie na dole, żeby być na bieżąco wbijamy 100 tysięcy subskrypcji do końca roku, byłbym wdzięczny za drugi srebrny przycisk. Byłoby mi miło, więc dziękuję z góry za każdą subskrypcję. Zaczynamy! No i leci sobie dronik, który śledzi ludzi. Śledzi ludzi, co ja mówię, no ma dzisiaj... A on uchwycić Hagiego Łagiego, nie? Fajna sprawa swoją drogą, dron, zobaczcie! Jak można wszystko zobaczyć dookoła, nie? Mam pomysł. Zwądźmy sobie tak jak zawsze uwaga, uwaga, napisy przetłumacz i jeszcze raz napisy, przetłumacz automatycznie. Wybieramy język polski, ponieważ mój angielski, no zawsze jak mówię nie jest jakiś wybitny więc, lecimy! Mówi, że kilku youtuberów właśnie innych było w stanie go dostrzec. Huggy łagi. Swoją drogą napiszcie, kto grał popi Poppy Playtime'a. O! Mówi, że mogą go znaleźć w pobliżu szkoły ogólnie. wykazał y teraz z drona swojej koleżance, żeby spróbowała go znaleźć.

Which się powinniśmy rozjeździć w okolicy like, właśnie, no to jest or, like, takie or, like, ważne. Nie, then bo the wątpię, the like, really yeah. żeby on yeah. znajdował yeah. się you w see? takich you opuszczonych budynkach. To And raczej takie no, nie pasuje do there. niego. tu to be do znajdowania szalonych stworzeń. <coughs> blue because why are you freaking out if it's blue <coughs> so, yeah he is blue i feel like he'd be really tall i feel like he'd be slender maybe they're looking maybe they're looking for him too i know, we know it's like a that big thing now on the internet yeah and we also know that wuggy is the some place yeah i recently watched wesley and megan in real life i i don't really know but i know it's not good there has been rumors of huggy wuggy actually like trying to eat people wait really yeah like huggy wuggy's gotta be one of the most like mysterious Przewinmy teraz, zobaczmy w jaki. O! Nie dobra, jeszcze do tego nie ma. Przewijamy dalej. Nie no, oni, style, jakby go tutaj nie mają, jeszcze to jest takie, jakby no. Co? <laughs> Powiedział, że wdał się w bójkę, Nie no, ba. Kiedy będzie ten hakiwaki, no? Co like to po jakich miejscach ten?

That's Who him right there? there. Look at it. Look. Oh my. Yo. I can't believe we found him. Yo, that's literally Huggy Wuggy. Look, he's literally blue and everything, and he's got like the exact same face. Yeah, he stands out. Oh so my well. God, guys. Look. That's. Oh, crazy. yes. Wait, where'd he go? Wait, what? We try to like find him. No way, we just saw Huggy Wuggy. I did not think this was gonna happen. Wait, let me check to see. Where, did, where the hell did he go? He was just right there. Like away, do you think he saw you? I don't know. Oh, oh yo, look, look, he's chasing oh the drone. He's coming after God. us right now. Guys, that's actually Huggy Wuggy right now. Are I you guys seeing this? No freaking way. We put the drone up and within like 10 minutes we saw him. And, and we thought we weren't. you know how I said he was coming to YouTubers' houses? Wait, it's like glitching out now. Maybe I was the next YouTuber that he was coming to. So it's good On mówi, że może teraz był następnym youtuberem, którego miał nadejść. Stracił połączenie z dronem? back up. Try to get a bit higher so he can't like attack it. Okay, I'm bringing it back. I'm bringing it back. Oh my god. Crap. Where the hell did he go? Hold on, let me see if I can get a better view. Okay, it's saying landing. Guys, look. It says the drone needs to land right now. Okay, I'm bringing it back. Guys, we literally just saw Huggy Wuggy. That was the real him. What the hell? I can't believe I that that. Kissy Missy is nearby? Oh, she has to be because I know they like like each other. że Kissy Missy też jest no, ogólnie. się ja że No, 90% to ten hagiwagi właśnie był tak chyba wklejony raczej. Ale tak jak przy innych reakcjach, jak zawsze mówię, że... O... daję sobie z tego sprawę, ale przy założeniu, że jest... Ja zawsze no, daję takie założenie, że jest serio, jest to na serio i wtedy się ogląda trochę lepiej. Mam takie inne emocje wtedy do tego Chociaż tutaj no tak było widać, że to tak mega, nie? Tak trochę wyjonycie. A, to to już jest koniec, okej. Okay. Czekajcie, jeszcze tutaj delikatnie sobie cofnę, żeby zobaczyć... W jakich miejscach on próbował go znaleźć? So A, czyli on coś wspominał tu takie o domu youtuberów, że jakby tam pojechał to tam by go znalazł? Już nie pamiętam też dokładnie, ale było to dziwne. Też przy jakiejś szkole sobie latał dronem, gdzie normalnie chyba tam uczniowie sobie chodzili? Nie wiem czy to uczniowie, czy jakieś ludzie, którzy sobie przechodzą... A nie, to raczej ludzie, którzy przechodzą, po prostu. Ok, ale był też park, w którym były no ten taki mini park. Powiedzmy, były te takie dwie zjeżdżalnie, i tam właśnie. Tam mi się kojarzyło to miejsce, bo tam chyba właśnie był nagrywane też z Wednesday i Megan, jeśli się nie tyle. Okej, hey, no chyba tak, więc to będzie ode mnie na tyle. W komentarzu możecie napisać co o tym myślicie. Yy, jaki propozycja następnego filmu ja już się z wami żegna będę żegnał. Oczywiście link do filmu, na który dzisiaj reagowałem znajduje się na dole w opisie. Wystarczy, że sobie zjedziecie yy, i możecie tam zobaczyć yy, cały odcinek oryginalny, który ja dzisiaj reagowałem. No i to będzie na tyle, ja już się będę żegnał. Widzimy się w następnym filmie. Trzymajcie się na razie. Cześć! Buu!